Przyjechaliśmy na parking pod zamkiem w Chęcinach. Tam chyba jest dojście do zamku. Tam jest zamek. Idziemy, zaraz wyruszamy. A tutaj komercja. Faruś idzie pierwszy raz w kagańcu. No tak, Farusiu, pokaż mordkę. Faruś, co, nie rzucasz się na pana? Chodź.
Tak kagankować to prawda?
No biega. Na razie biega. Nie stoi w jednym miejscu. Będzie dobrze.
Nie?
Aha.
Daj, jak ty nakręcasz, to ci przytrzymam.
Nie widać zamku, w krzakach jest.
Nie, w krzakach to w drzewo.
W drzewach.
W krzakach.
W każdym bądź razie to jest dojście.
Chodź, chodź.
Panorama Chęcin przy wejściu. Można to wejście do zamku. Tutaj po wejściu mamy studnię, króży kankami. Idziemy zwiedzać zamek Chęciny. Na jednej z baszt masz widok 360 stopni. Zbiór armat. Na górnym zamku jesteśmy. Baszta. Idziemy dalej.
Ale ładne kolory są, nie?
Tak. Skarbiec. Idziemy zobaczyć skarbiec.
Tam się schodzi, czy nie?
Nie wiem, chyba nie. No rzeczywiście skarbiec. Zobacz, ile kasy. I dwóch strażników.
To pani wpuszcza, jak to wtedy wszystko od końca musisz oglądać. To nie fajnie, powiem ci. To też
No trochę inaczej pod ten.
Widzisz, lapidarium znowu.
Aha.
Budynek mieszkalny zwany domem ludzkim. No, to o to nam chodziło, tego nie ma.
Tak, tak. Był kiedyś w tym miejscu.
Na połowę XIV wieku przypomnę.
Teraz chyba jesteśmy w jego podziemiach. Tak, jesteśmy w jego piwnicach. Chodzimy do baszty drugiej. Raczej wyjście pokażę, bo...
Fajnie by było, jakbyś mi zrobił zdjęcie.
Dobrze. Widok z tej najwyższej baszty. Idziemy z zamku.
Ja nie mogę być bez klapki, bo będę chora od razu.
Ła, ale bym.
Ale to jest tak się przy tym wejściu.
Teraz bym.
Tego nie mam. Prosimy o pieczątki, jeśli można.
Przybić Państwu, czy sami sobie przybijecie?
A wolałabym sama może.
Bilety, dwa dla dorosłych, jedno dla dziecka.
Tak chyba, nie?
No, pij.
47 zł. Kartą?
O!
No, ładnie. Chyba że bardzo chcesz.
A czemu mi nie przypomniałeś tam?
Idziemy zobaczyć do jaskini Raj, czy nam się uda ją zwiedzić, czy nie.
Fajnie się idzie. Nawet mi ta jaskinia niepotrzebna za bardzo.
No wykraczasz. Nie dam ci biletu.
No, rezerwacji nie mamy. Zobaczymy, co dalej. Wejście do jaskini i kasy. Tutaj jedliśmy. Dobry obiadek. A tutaj jest osada średniowieczna. Trzy krzyże, Charków, Katyń, Miednoje, miejsce pamięci.
Się to źle przekręciłam. Daj to, ja muszę zrobić rower.
Musimy przejechać tutaj na ten parking.
Chodź tam.
Od 18 do 9 możemy za darmo spać. Jela kradnie gruszki. Tajniacko tam <laughs> chodzi po sadzie i kradnie gruszki. Udaje, że <laughs> pije kawę. A gruszki rosną tam, na tym drzewie. To jest grusza. To jest grusza. Zmieniliśmy miejsce. To jest parking na dzisiejszą noc i na jutrzejszy cały dzień. Chociaż nie wiem, czy na cały dzień. Idziemy jutro na Łysą Górę. A dzisiaj spać.